Zaśpiewamy piosenkę z Miką i z Wiktorem, znaczy on będzie grał, my będziemy śpiewały, a była taka, to króciutko, Mika nagrywała swoją płytę jakiś czas i mówi: mamuś, ja bym chciała jakąś twoją piosenkę zaśpiewać. Ja mówię, proszę bardzo, posłuchała i jej komentarz był taki: mamusiu, jak ty kiedyś pięknie śpiewałaś. Bo śpiewałam ze słowami normalnie. Tak, ale teraz tak się rozbisurmaniłam, także... Tak właśnie, a tak to kocham. No właśnie, ja tak kocham. Ale teraz zaśpiewamy normalnie. Pójdę wszędzie z tobą była to piosenka, którą nagrałam w latach 60. Była piosenką miesiąca i potem piosenką roku. Jedziemy, Wiktor.
Yeah, yeah. Klaskamy razem. Pójdę wszędzie z tobą, dobrze o tym wiesz. Pójdę wszędzie z tobą, czy to świt, czy zmierzch. I za siódmą rzekę, i za siedem gór. Wszędzie pójdę z tobą, ukochany mój. Tam, gdzie cię oczy poniosą, gdzie są widma i strzygi, gdzie nikt nie doszedł jak dotąd, gdzie nie ma śladu stóp. O, pójdę wszędzie z tobą, nie zawaham się. Pójdę wszędzie z tobą, aż zakocham cię. Na nocne wyprawy po księżyc, na pstrągi w rannej mgle, po sieci pajęczych przędzy, na grzyby w deszcz, na żabie koncerty przed świtem, po wrzosy i po gór, po paproć, gdzie nocą zakwitła, chodziłam już. A pójdę wszędzie z tobą, dobrze o tym wiesz. Pójdę wszędzie z tobą, czy to świt, czy zmierzch. I za siódmą rzekę, i za siedem gór. Wszędzie pójdę z tobą, ukochany mój.
Tam, gdzie cię oczy poniosą, gdzie są widma i strzygi, gdzie nikt nie doszedł jak dotąd, gdzie nie ma śladu stóp, a pójdę wszędzie z tobą, nie zawaham się. Pójdę wszędzie z tobą, aż tak kocham cię. Idę za tobą, one foot after the other, you got my back. Widzimy cały świat, and that's a fact, zdobyć, sięgnąć all the way po mroku, krok po kroku, nawet po takim trudnym roku. Obok siebie, it's like as if we're in niebie. And as Denzel Washington says, a dream's a dream without goals. So let's get on a roll and let our future unfold and come out in from the cold. A pójdę wszędzie z tobą, nie zawaham się. Pójdę wszędzie z tobą, aż tak kocham cię. Aż tak kocham cię.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Dziękujemy.
Dziękuję za wszystko.
Może jeszcze?
Mika, happy!
Happy, let's do it. Oh yeah, potrzebujemy mikrofon dla Wiktora. <laughs>
Dzięki. Za to kocham naszych ambasadorów. Za tą spontaniczność, za tą energię, którą wnosicie.
Spontanicznie, no. Ready?
Let's be happy.
Vic, let's be happy. Tak jak zaczęłam wcześniej, kochani, życzę wam dużo szczęścia i dużo miłości i po prostu let's be happy. Tak, let's be happy.
It might seem crazy what I'm about to say.
Since I here, the way to play.
I'm a hot air balloon floating into space.
With the air like I don't care, baby, by the way.
Because I'm happy.
Clap along if you feel like a room without a roof.
Because I'm happy.
Clap along if you feel like that's what you want to do.
Because I'm happy.
Clap along if you know what happiness is to you. Yeah, yeah, yeah.
Because I'm happy.
Clap along if you feel like that's what you want to do.
Yeah. You bring bad news, talking this and that.
Give me all you got and don't hold back.
I should probably warn you, I'll be just fine.
No offense to you, Don't waste your time. Here's why.
Because I'm happy.
Clap along if you feel like a room without a roof.
Because I'm happy.
Clap along if you feel like that's what you want to do.
Because I'm happy.
Clap along if you know what happiness is to you. Yeah, yeah.
Because I'm happy.
Clap along if you feel like that's what you want to do.
Yeah. Can't bring me down.
Can nothing bring me down? My level's too high. Can't bring me down. Can nothing bring me down? My level's too high. Can't bring me down. Can nothing bring me down? My level's too high. Can't bring me down.
Nothing bring me down. Because I'm happy.
Dziękujemy, kochani. Kochamy was.
Because I'm happy.
Kochamy was bardzo. Dziękujemy. Pani Ania, dziękuję tak bardzo. Wszystkich tutaj na scenie. Jesteście wszyscy niesamowici. Wszyscy tutaj na sali. Dziękujemy bardzo.
Thank you.